Witajcie, jestem Sandi96, a to jest nasz 17 odcinek naszej serii Minecraft po mojemu. Tak. A więc czym się teraz zajmiemy? Najpierw zobaczymy, czy psy przechodzą przez portale i znajdziemy nam jakieś dogodne miejsce. Jak mówiłem, wszystko już mamy, a nie łóżko. Mamy już prawie wszystko, co nam jest potrzebne, żeby przetrwać. Wszystko. No, wziąłem większość. Miałem nie brać ze sobą wiele materiałów, ale pomyślałem, że tak, wiecie, zbierać wszystko od nowa to tak trochę bez sensu, nie? A więc teraz po prostu lecimy do naszej świątyni, która nie została ukończona. No, ale co, no niestety. Tak los chciał. Widocznie to jest przekaz, że to miejsce nie jest najlepszym miejscem dla nas. Dlatego zostało ono zniszczone. Mamy zbroję, jesteśmy na razie na peacefulu i wchodzimy w portal. Piesku żegnaj, jakbyśmy się nie zobaczyli. Nie wiem naprawdę, jak to będzie, czy nasz piesek będzie z nami, czy go z nami nie będzie. Muszę wam się przyznać, że nie przejmuję się tym za bardzo. Jest taki piesek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, pięć. A więc w jaką stronę się teraz udamy? Udamy się w stronę słynnej literki L, czyli po prostu pójdziemy w tamtą stronę. Wybaczcie mi to, że gram na peacefulu, ale nie miałem, wiecie, zbytnio ochoty uciekać przed gastami tym i te inne, nie? Wiecie, to jest w ogóle teren wygenerowany w becie już nie wiem której, 1.4 chyba. Bodajże, tak. Nie mamy zbyt częstych opadów i tych innych, a więc wow. Epickie tereny. A więc przeniesiemy się do, wiecie, takiego terenu, w którym będzie wszystko świeżo wygenerowane.
Soul Sand. A, nie weźmiemy. No to nic, złota nie potrzebujemy, wyrzucimy złoto. Nie chodzi o Soul Sand, a nie o te zasrane złoto. Hello? No. Jeden na pamiątkę z naszej wielkiej... Boże, ale tutaj tego jest naprawdę masakrycznie dużo. Tak, taka wiecie, przechadzka po piekle, po neterze. Jesteśmy na Peacefulu, więc na pewno nie spotkamy żadnego diabła czy innych stworów. Pochodnie, wiecie, stawiam, jakbym tam, nie wiem, chciał kiedyś wrócić lub coś. Też wątpię, żebym kiedykolwiek chciał wrócić. Nie ma do czego. Zobaczymy, gdzie nas wyrzuci nasz portal. Boże, nie, naprawdę tego Soul Sanda tutaj była naprawdę niemiara. Ta, widzę, że co druga pochodnia mi się nawet nie... O. A to jakaś przepaść w lawę? No. Pokonujemy po prostu taki dystans, żebyśmy, wiecie, zostali wyrzuceni gdzieś, gdzieś daleko. Widzę, że w neterze połowa pochodni, które zapalam, się nawet nie świecą. Nie wiem, czym to jest. Wow! Shit, myślałem, że już spadamy do lawy, muszę być bardziej ostrożny. O, pochodnie się skończyły. Jakie tereny? O! A, nic się nie stało, don't worry, be happy. I lecimy. Cobblestone się przydaje w takich wyprawach, to muszę przyznać. Też dirt też by nieźle posłużył, ale dirta akurat nie miałem. Wow, jak tu teraz przejść? Shit. Żeby nie wpaść do lawy. O no, o no, no, no! Czekajcie. Wiadro z lawy, Boże, tak. O nie. To za chwilę się popalimy, jesteśmy na peacefulu. Trochę mi to będzie przeszkadzało w czasie, w którym będziemy szli. No ale nic, damy radę.
No i już się nie palimy. I idziemy dalej. Tak. Nie widzę dalej żadnego przejścia. Widzicie, jakie wielkie morze z lawą? A więc w tym miejscu wybudujemy nasz portal. I tak, raz. Oh shit. Raz. Dwa, trzy, cztery. Cztery. Pięć. Pięć. Tak. O kurde, co ja robię? Raz. Dwa, trzy, cztery, pięć. Portalze otwórz. Gdzie się pojawimy? Będzie teraz tworzenie całkiem nowego świata. Całkiem, no tam no wiecie, nowego świata, nowej okoliczności. W ogóle nowe życie zaczynamy. Nowiutkie, niczym nie naruszone. Trwa tworzenie terenu. Ciekawe, gdzie się pokażemy. Zjawimy się. No, hello. Wow, nie wiem, gdzie my w ogóle jesteśmy, ej. Co to kurde, jakaś nicość, czy co? Wow! Gdzie my się pojawiliśmy, ej. Widzicie to? Jesteśmy w jakiejś jaskini. To czemu cholera? Czemu? Na jakiej wysokości jesteśmy? 35. No to idziemy w górę. Muszę wam przyznać, że to nie fajne. Pojawiliśmy się w jakiejś jaskini. Muszę wam się przyznać, że pierwszy raz widzę coś takiego przy używaniu teleportu, czy tak to nazwę. Żelaza nie zbieram, bo my szukamy teraz miejsca, żeby się zadomowić. Zmieść się, kurde. Kopiemy w górę. Kopiemy nad sobą. Chociaż nie wolno kopać nad sobą. Ale według zasady Sandiego żyje się tylko raz, zasady są po to, by je łamać.
Na jakiej wysokości jesteśmy? 59. Wow! Gdzie my się pojawiliśmy? Ej, chyba się teraz przekopuję przez jakąś górę. Rzućmy pochodnie. Tak, wiem, że wy nic nie widzicie. Ale nie bójcie się, ja też kopię na wyczucie. Słyszycie to? Zaraz się wydostaniemy na powierzchnię. O, shit. Nie, spadaj kwiatku, ty nie jesteś moim kwiatkiem, nie? Gdzie my żeśmy się pojawili, no? O cholera. O cholera. Pojawiliśmy się w jakimś śnieżnym, zadupionym miejscu. Nie widzę, żeby gdzieś, gdziekolwiek słońce zachodzi. No, muszę wam przyznać, że ta niespodzianka nie jest fajna. Nie podoba mi się, mówiąc szczerze. No ale co już, jak tutaj jesteśmy, to wydobędziemy trochę darów. Jeszcze 6, tak? Raz. Ile? 16, dobrze. I idziemy spać. Ach, noc była taka sobie. Zimno było. Jeszcze raz, teraz tak. Mamy kobla, mamy. My podążamy w stronę literki L. Strona litery L pokazuje nam, że mamy iść tam, to idziemy tam. A po drodze pobawimy się trochę śniegiem. Jupi! O. Muszę wam przyznać, że te śnieżki to niezły bajer jest. Daleko lecą. Tak. Nie wiem, wiem co chyba zrobię. Zasadzę sadzonkę sosny w ciepłym miejscu. Ciekawe, czy wyrośnie. Taki eksperyment.
Siekierę mamy? Mamy. No to szybko wydobędziemy. Szybko wydobędziemy trochę drewna. Drewno nam jest potrzebne, chodzi mi o sadzonkę. Ej, no co wy, sadzonki nie będzie? Nie lecicie chwila. Minecraft. Najpierw przez jakiegoś zasranego buga straciłem dom, a teraz tracę czas na nagranie. Hello. Boli mnie to, że straciliśmy, wiecie, naszego pieska, nie? No ale nic, tak musiało być. Jeszcze mamy nagrywania trochę czasu. Jest, spadła sadzonka. Moja mama się pyta, czy jeszcze długo będę nagrywał. Co jej odpowiedzieć? Mam jeszcze 3 minuty nagrywania czasu. To co, powiem jej, że 3 minuty, tak? Wilka widzę. Uuu. Nieźle, nieźle. Ciekawe tereny. Lodowata woda. No, jak na razie to tutaj nie widzę niczego specjalnego. I muszę wam przyznać, że jestem tu nie za... że jestem... No chwilę! Przepraszam was. Lecz moja mama musi wejść na naszą klasę, tak. Niestety. A więc idziemy dalej i ja już widzę, że tutaj mamy inną strefę klimatyczną. Z czego się bardzo cieszę. O! Jak na razie mam tutaj sobie takie sobie tereny. Szukam na razie miejsca, gdzie by się osiedlić. Ja nie przepadam za zimą, a więc zima odpada.